Nowy gracz. Pierwsze, co przychodzi wam do głowy, to prawdopodobnie scout z gibusem, odznaką najemnika i prowizyjnymi okularami. Na jego koncie Steam prawdopodobnie nie znajduje się więcej niż 5 gier oraz gracz ten ma pewnie mniej niż 50 godzin w TF-ie. Wydaje mi się, że tak wygląda najbardziej stereotypowy nowy gracz zwany inaczej noobem. Ale czy każdy nowy gracz zawiera te atrybuty? Odpowiedź jest raczej oczywista, że nie. Ale mniejsza o to. Gracz ten zaczyna swoją przygodę w naszej ukochanej grze. Poznaje klasy, uczy się tego, co one robią, poznaje on wszystkie memy z TF-a, z czego pierwsze z nich to Putis i Spycrab. Po czym zaczyna oglądać wszystkie piękne animacje na SFM i Gmodzie. Wchodzi on coraz głębiej w naszą społeczność. I ogólnie jest to w tej chwili gracz, który pokochał tę grę i jest on na tak zwanym stage'u przywiązania. Oznacza to, że posiedzi on w Team Fortressie na pewno dłuższy czas. Ale teraz cofnijmy się na sam początek. Gracz ten zaczyna swoją przygodę w naszej ukochanej grze. Wybiera on losową klasę i gra nią 3 minuty. Po czym ktoś zaczyna go wyzywać. Mówi mu, że jest słaby i że powinien wyinstalować grę i wrócić do CS albo Koda. Wyśmiewa się z niego, ponieważ nie ma on żadnych itemek. Ale to nie wszystko. Atakujący nazywa go Polaczkiem. Po czym nasz główny bohater zostaje wyrzucony z gry, ponieważ nie grał zbyt dobrze. Wszyscy zauważyliśmy tutaj wiele problemów, prawda? Jak myślicie? Co pomyślał sobie w tej chwili ten wyrzucony gracz? Na pewno został bardzo zniechęcony do gry oraz społeczności, uważając, że jest toksyczna. I wszystko przez jednego osobnika. Ten gracz w tej chwili zakończył swoją pierwszą grę na pierwszym stage'u, czyli odpaleniu gry. Nie poznał on klas, strategii, memów, nie przywiązał się do tej gry. Obwiniacie go za to? Sam został odrzucony od stada. Po czym gracz ten poszedł grać w Fortnite'a i koniec historii. Dla wielu z was zapewne jest to banalny przykład, ale może was to zdziwić lub nie, ale to się naprawdę zdarza i to bardzo często. I działo się to od samych początków TF-a i to nie jest tylko problem w TF-ie, ale również w wielu innych grach. Nie mówię, że Team Fortress 2 ma toksyczną społeczność, ponieważ ma on jedną z najlepszych, no ale pojawia się ten mały procent, niestety ten mały procent jest największy w polskiej społeczności. Nowi gracze są tutaj tępieni i nie tylko. Większość Polaków skacze sobie tutaj do gardła. Bardzo częstym argumentem, który słyszę, jest po prostu bycie Polakiem i gadanie idiotycznych rzeczy typu Normiki! Ri! Spokojnie, znam język forczanowy, więc spróbuję wam to przetłumaczyć. Polska społeczność jest okropna i martwa i w ogóle za granicą jest lepiej. Jesteś weebem. Nie obrażasz japońskiej kultury, ale i tak jesteś weebem. No i masz 5 IQ, bo ja tak mówię. Wielu złudzonych polskich graczy uważa, że zagraniczna społeczność jest lepsza, ale prawda jest taka, że patrzą oni tylko na pozytywne strony. A jeżeli chodzi o polską społeczność, to patrzą oni tylko na negatywne strony. Muszę przyznać, że sam taki kiedyś byłem. A dokładnie to gdzieś tak od 2012 do 2015.
Siedziałem tylko na anglojęzycznych serwerach, naprawdę nienawidziłem polskiej społeczności i trzymałem się od niej z daleka. Zmieniło się to, kiedy poznałem kilku miłych Polaków. Zacząłem grać z nimi na tak zwanym for fun serwerze z MaxPlaya, na którym bardzo dobrze się bawiłem. Niestety serwer ten umarł już jakiś czas temu, ale otworzył mi on oczy, że polska społeczność naprawdę nie jest taka zła. Aktualnie bawiłem się tam o wiele lepiej niż na zagranicznych serwerach, na których często bywało drętwo. Największym problemem jest tutaj to, że zagranicznych krajów jest więcej, co oznacza, że w TF-ie jest o wiele więcej rozpoznawalnych lepszych graczy oraz youtuberów niż powiedzmy u nas. Ale ludzi obchodzi tylko to. Nikogo nie obchodzi, że jest tam również więcej gorszych graczy oraz samego raka. Ale nikt o tym nie mówi. Tak więc jestem pewny, że skoro ja się zmieniłem, to poglądy innych osób także można zmienić. I to jest punktem tego filmu. Proszę was tylko jedno. Przestańcie szkalować nowych graczy. Nie zrobili oni wam nic złego i są oni przyszłością naszej społeczności. TF2 to już 12-letnia gra i musimy ją pielęgnować. Jeżeli będziemy wrzucać nowych graczy, to ta gra po prostu umrze. I szczególnie polska społeczność. Jeżeli uważasz, że jest coś z nią nie tak, to spróbuj może coś zmienić, zamiast siedzieć pod kamieniem, narzekając na wszystko i wyzywając ludzi od normików. My wszyscy budujemy tę społeczność, więc zróbmy to prawidłowo. Nie niszczmy tego, co mamy, ponieważ jest tego naprawdę mało, okej? Ci nowi gracze, nawet jeżeli są to dzieci, pamiętajcie, że jest to przyszłość naszej gry. Powinniśmy się cieszyć, że grają oni w taki klasyk jak TF, a nie Fortnite czy inne rakowe gry. Ci gracze kiedyś mogą stać się dużą częścią społeczności. Może będą robić mapy i temki, a może po prostu będą bardzo dobrymi graczami. Jedno jest pewne, oni kiedyś dorosną. Słuchajcie, wy też kiedyś byliście dziećmi, lub wciąż jesteście, i dobrze wiecie, że uczymy się zazwyczaj wzorując się na dorosłych lub bardziej doświadczonych. Oczywiście, wiadomo jest, że tacy gracze czasami się nie słuchają, wielu nowych graczy nie czyta czatu nawet. Ale jeżeli grają oni na casualu czy zwykłym bootcampie na MWM, to możecie ich po prostu zignorować, jeżeli wam przeszkadzają. Możecie także spróbować ich czegoś nauczyć, aby byli lepszymi graczami. Wszystko jest lepszym pomysłem od wyzywania ich i wyrzucania z gry. Pamiętajcie, że to oni są przyszłością gry. To jest właśnie najważniejsza rzecz. Zapamiętajcie to, proszę. Ja sam zawsze robiłem wszystko w mojej mocy, aby pomóc indywidualnie nowym graczom, ale postanowiłem, że jest to za mało i dlatego postanowiłem stworzyć kanał na YouTube, na którym mogę pomóc jeszcze większej ilości graczy. No cóż, jeszcze wierzę w to, że nasza społeczność może się zmienić i mam nadzieję, że się nie zawiodę. Dziękuję wam wszystkim za wysłuchanie i mam nadzieję, że przekaz dotarł, szczególnie do poszczególnych osób.